Witaj na kanale Buszujący w Ziołach. Dziś zajmiemy się kolejnym ziołem, a mianowicie rumiankiem pospolitym. Rumianek pochodzi z obszarów śródziemnomorskich i Azji Zachodniej, ale dziś rośnie niemal w całej Europie i Azji. Już w starożytnym Egipcie uważano go za święte zioło boga Ra, stosowane przy gorączce i w kosmetyce. Grecy i Rzymianie cenili rumianek za jego właściwości uspokajające i łagodzące dolegliwości żołądkowe, a nasi słowiańscy przodkowie dodawali go do kąpieli noworodków, wierząc, że chroni przed złymi duchami i wzmacnia odporność. To delikatna roślinka z rodziny astrowatych, o białych płatkach i złocistym środku. Spotykamy ją na łąkach, polach i przy drogach, gdzie rozsiewa charakterystyczny, słodkawy zapach. Do celów zielarskich zbieramy koszyczki kwiatowe od maja do lipca, najlepiej w słoneczne dni i w pełnym kwitnieniu, kiedy kwiaty są suche i w pełni rozwinięte. Suszymy w temperaturze do czterdziestu stopni w cieniu i przewiewnym miejscu. Dzięki temu zachowują olejki eteryczne i pełnię właściwości. Gotowy surowiec najlepiej przechowywać w szczelnych, szklanych naczyniach, z dala od światła i wilgoci. Kwiaty rumianku zawierają olejek eteryczny bogaty w azuleny i bisabolol, a także flawonoidy i kumaryny. Dzięki temu działają przeciwzapalnie i rozkurczowo, wspierają trawienie i łagodzą wzdęcia. Napar uspokaja, pomaga zasnąć i redukuje napięcie nerwowe. Zewnętrznie rumianek wspomaga gojenie ran, łagodzi podrażnienia skóry i stany zapalne spojówek. Napar przygotowujemy z jednej łyżki suszonych kwiatów na filiżankę wrzątku. Parzymy pięć do dziesięciu minut i pijemy jeden do dwóch razy dziennie. Do inhalacji używamy dwóch, trzech łyżek kwiatów zalanych wrzątkiem. Para pomaga przy katarze i stanach zapalnych zatok, a do przemywania skóry i włosów wystarczy ostudzony napar. Pamiętajmy jednak o bezpieczeństwie. Rumianek może powodować reakcje alergiczne u osób uczulonych na rośliny z rodziny astrowatych. Ostrożnie stosujemy go równolegle z lekami przeciwzakrzepowymi, a inhalacje nie są zalecane u małych dzieci, bo mogą podrażniać drogi oddechowe. I to by było na tyle o rumianku pospolitym. Dziękuję, że byliście ze mną. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.